Cześć, ja teraz, ja teraz jestem z moją siostrą i teraz nie wiem, co wam teraz pokażę.
Cześć.
Ale teraz będę ubierała moją najlepszą. Mm.
W związku z tym, że zaraz powiemy imienia.
No. Ja Julia, czyli taka, a to moja siostra Paulina.
<laughs> Cześć. Daisy, please.
Sorry, bo to mój pies, o taki. No i teraz będę was moją, moją użytkowniczkę teraz będę ubierała. Choć sama nie wiem jak. <clears throat> Ubierzemy jakoś ładnie, nie?
Mm, mm.
Paulina? No, nie chcą mi te buty wnikać. Ale dobra, zostawię, bo i tak nie będę ich używać. <clears throat> Jakie by tu włosy? Te by były fajne, ale już je tutaj mam. Hmm.
Może te.
Co? Te długie kitki?
Te. No.
Te?
Są takie kolorowe. No.
Aha, no to te kitki, nie?
Mm.
Taka będzie.
No.
Dobra, czekaj teraz. Teraz, ała. <clears throat> Yy, ozdoby. Co chcesz?
Mm.
Tą opaskę?
Aha.
Dobra. O, jak fajnie wygląda. Coś jeszcze chcesz? Czy nie?
Mm, nie.
Dobra.
Jeszcze trzeba ją ubrać.
No, buty, jakieś spodnie, bo nie, i bluzkę, bo nie będzie latała w staniku i w kalotach. Jakie?
Buty to te.
Te z ciastem?
No, będą śmieszne.
Te, takie ciasteczkowe?
No, <laughs> będzie, będzie śmiesznie.
Dobra. O, ale całkiem fajnie, jak, jak taka agentka.
No. No.
Mm, jakie by to spodnie ubrać? Możemy tylko tak.
Albo takie możemy.
Takie?
Hmm?
Te y, raz, no.
Serduszka.
Ale, ale dobra.
I bluzka.
No dobra. No, nie wiem ten, gdzie jest moja myszka? Nie widzę mojej myszki.
Tutaj.
Aha! Jestem ślepa jakaś czy co? <clears throat> No to jaka bluzka? Bo mam ich jeszcze tutaj. Jeśli z tych ci się nie podoba, to mogę jeszcze przywinąć.
Mm.
Ten?
Wybieram. Bluzka to jest Ta.
Dobra. Ta różowa?
Mhm.
Dobra.
Ta.
Ej, no całkiem ładnie, całkiem ładnie ją ubrałaś.
No. Mhm.
O, czekaj. Teraz mi się taka teraz pojawi. Ale całkiem fajna.
No.
Czekaj, teraz yy, sprawdzę, co mi tam ludzie napisali. Gdzie ja mam myszkę? Gdzie, gdzie moja myszka?
Bo tu jesteś.
<laughs> Ja tu latam sobie, a myszka ucieka.
<laughs> A to tylko taki żarcik, myszka nam uciekła.
No, żarty mi robią na tym Movie Star Planet, czy co? Cały czas mi pisze mi tutaj, że dwa es em esy mi trafiły i co? Nie ma żadnego.
<laughs>
Mi się nie chce przewijać i patrzeć sto razy, bo ja mam chyba sto przyjaciół. Nie, czekaj. Ja zobaczę, ile ja mam. czterdzieści osiem mam przyjaciół. <laughs> Dziewięć, dziewięć, ja bym chciała mieć sto ileś tam przyjaciół V I P. Bo bym była celebrytką. I
Kilkoronaście byś chciała mieć.
co?
Chyba. Kilkoronaście chyba byś chciała mieć.
No, każdy by tyle chciał. Czekaj, odsuń się. Cóż, no troszeczkę tak.
No. Cześć! <laughs>
<laughs>
Będę trzymać tablet.
No dobra, czekaj. Ale tak trzymaj, żeby było widać. Spoko?
Dobra, spoko, spoko, loko.
Spoko.
Spoko, loko.
Spoko, loko, oko, poko. No.
No, dobra.
Czekaj. Dobra. Yy, co by tutaj wpisać?
Ta, ona tylko pisuje, ble, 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 ble.
A, że ten, że... Dobra, wpisuję. Ble, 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 ble.
Zobacz, kolejka.
Jestem jakaś opętana.
Dużo ludzi przed nią.
<laughs>
Jesteśmy tutaj.
Czekaj, bo ja jakieś zmieniam inne miejsce, bo mi tutaj wszyscy zagrażają mi tutaj. Ej, mi się to nie wyświetliło. Czekaj. To ja będę, to ja będę trzymać, okej?
Albo ty trzymaj.
Okay? Gdzie jest? No, nie, czekaj. Tu. O, moneta! Jaki wreszcie tutaj przepis na życie. <laughs> No, czekaj, złap monetę.
Mm. Dobra, dostałam monety.
Action.
Szkoda, że nie dostałam z sto tysięcy.
To bym miał takie grubie od podwórka do nieba.
Mm.
Spodnie, co nie?
<laughs> Ale nie, czekaj, tutaj, tutaj piszę, ile mam pieniążków, wiesz?
Mhm.
Tutaj. A tutaj jaki mam level, tutaj ile mam diamentów, ja mam zero, bo kupiłam. Coś tam, bla, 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 bla. No. Ej, piszemy jakiś status? Co tutaj, czekaj.
No. Pisz ble, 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 ble.
I co dalej? Albo to, co na...
Julka i Paulina. Julka i Paulina B A C.
Ej, albo czekaj. Albo czekaj. Nagrywam.
Julka.
Nie, czekaj. Kto powie hej it kanał to je Julcia Marczak y, my ar czy ak. Kto pomoże w l, z, l przez V. No. Ej, ja miałam zmienić animkę. Animkę. Jaką my tu animkę łączyć?
Jak zmienić Animkę?
Co?
Jak zmienić ją?
No, normalnie kliknąć jaką się chce, wiesz?
Mhm.
Ej, czekaj, ja, ja zrobię jak piję koktajl jakiś. No, koktajl. No, i zapiszę to. Dobra, super. Mm, no nikt mi teraz nie napisze hej it. Bo wiedzą, że ja kłamię, bo ja kiedyś kłamałam. Nagrywałam. Bo nie wiedziałam, jak się dodaje filmiki. Ej, no, gdzie ja mam myszkę? Czekaj, ja zobaczę. No. No. Mm. No. Ej, czekaj, może do kogoś napiszemy taką psotkę. Fajną psotkę, co?
Y.
Jak już nagrywamy, to może coś popsocimy. Co?
Y.
No, czekaj, nie wiem. O, mamy psotkę jedną. Gdzie ja mam znowu myszkę? Mnie to za czymś nie wiem. No.
Czekaj, co by jej tu napsocić w es em esach? Hmm. O, czekaj. Mm. Popsocimy tak. Zostałaś kochana. Y. Masz tablet?
Cześć! Pa, pa.
Ale nie. Ty masz trzymać tablet, dobra?
Dobra.
Spoko, ale żeby było widać wszystko. Zostałaś kochana y, wybrana na konkurs
Piękności.
piękności. Ej, ja zrobiłam przecinek. Piękności. Au.
Kuba! Ej!
On ci...